Dzień dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Dzisiaj filmik o tym, jak rozpoznać, czy ten tarocista, czy ta tarocistka jest dla mnie. Po prostu poczuj to. Jeżeli, nie wiem, nawet nie podoba Ci się brzmienie głosu tej osoby, coś w jej stroju jest nie tak, w gestach, w czymś i wszystko, całe ciało i wszystko krzyczy nie to, nie to, to nie zmuszaj się do tego, nie racjonalizuj, nie tłumacz, tylko po prostu nie korzystaj z usług danej osoby. A jeżeli z drugiej strony odpowiada Ci, czujesz, że tak jak wygląda, czy to, co mówi, dla Ciebie to jest okej, słuchasz tego, podoba Ci się to, co słuchasz i podejmujesz decyzję, że chciałbyś skorzystać, może nigdy nie byłeś, nie wiesz, jak to wygląda, chciałbyś skorzystać z usług takiej osoby, to idź za głosem serca. I nie oceniaj tego, o Boże, nie warto, co za głupota, Jezus Maria, nikomu się nie przyznam, poszedłem do wróżki, Boże. Bardziej do tarocistki niż wróżki. Natomiast to jest, tak jak mówię zawsze, informacja z innego źródła i czasami jest to wielka, mega przygoda i otwieramy oczy ze zdziwienia. Wow, nie wiedziałem tego albo nie wiedziałam tego, więc może warto w życiu zaryzykować czasami. Raz się żyje, kochani, a życie płynie. Buziaki, pięknego dnia, pa!